Serdecznie witam wszystkich. Wiosna. Rozpuściłem te ostatnie młode. Dostały, nie, nawet nie dostały jeść, tylko dostały grytu. Lecą. Samiczka taka. No nie pierzone. Ładne, śliczne niebo. <laughs> One nie, nie, nie jeść, tylko grytu dostały. Gdzieś tu chciałem takiego pokazać młodego. Na chwilę je wypuściłem, żeby... A tu jest samiec taki. I ostatni ten tiplerek, o. <laughs> Młodziaczek, żółtoboka samica. Fajny gołąb, na skrzydła ładna. Taka szeroka, fajny gołąb. Fajny gołąb. I młodziaczek, patrzcie się, jakie on ma skrzydła. Może tutaj zleci. W prześlicznych skrzydłach ten gołąb jest. Prześlicznych. Patrzcie się, jak się opuszcza ta żółtoboka samica. Jeszcze w ogóle nie pierzony gołąb. Ale fajny taki, jak na, na gołębie z Kirowogradzkich. No to te ostatnie młode, kiedy je wypuszczę same, tu jeden Budapeszt tylko został, bo go akurat, akurat tak było, że mi wyleciał i został. I już zostanie. O, kurzy się. Bo nawet może zleci ten ma, ma mały, ten młody. Tu się zakotłowało. One tylko i wyłącznie grytu dostały. Ale tak muszą być. Ja na chwilę wypuszczam, żeby cokolwiek świata zobaczyły. I później je zamykam, bo, bo licho nie śpi. Wczoraj też zostały w sumie, zostały tego, oni pewnie nie pojadły, bo jak odjeżdżam, no to nasypuję już im do karmnika. Chciałem, żeby ten młody zleciał. Gdzieś to wiadro jest. Ech. Patrzcie się, jak stare, jak, jak tego, one tylko czekają. Jak tylko czekają, żeby, żeby im dać jeść. Tak się mają gołębie zachowywać.
Nie, nie zleci ten młody? Jakby się tak pogoda utrzymała. Prześliczna pogoda jest. Jak przedtem narzekałem, to dziś nie ma co narzekać. Dość, dość duży był przymrozek, ale, ale pogoda wybitna, wybitna. A patrzcie, jakie śliczne niebo. Śliczne. Kurzy się z tego grytu bardziej niż młody, żeby zleciał, to pokażę, jak on tego na ten, a wybitne skrzydła ma ten gołąb. A kilka tych młodych było wychowanych, a, mo a stare gołębie to, to e, z powrotem już wiosna jest. Z powrotem wiosna. Jest tak samo z Kirowogradzki taki gołąb jeden. I też na ładnych, to wszystkie są te młode, te pordzawych, po, po tego to jeszcze nie, nie wypierzone, ale fajny gołąb to jest. Na ładnych skrzydłach. Spróbuję tyczką, ale wiaterek taki jest bardzo minimalny. Nie, nie chcę się za bardzo, nie chcą się odkleić za bardzo. <laughs> Będzie bardziej boją. Uciekają z tyłu już. Wczoraj musiał je wytrenować nieźle tu jaszcząb, bo jeden widzę, że tipler angielski już nie wychodzi, tak jakby rozbity był, gdzieś musiał uderzyć. A tutaj jak je, jak pojechałem i one zostały, no to ja mógł je wytrenować tak dość poważnie. Bo patrzcie, co się dzieje. Patrzcie, co się dzieje. Ale tu normalnie rozniosą za niedługo gołębnik. Huczą jak, jak w ulu jest. Jak w ulu. Szkoda, że tylko, że, że nie można za bardzo tych gołębi popuścić, bo... O, fajne, to na skrzydła fajne jest. Może ten młody poleci. No chciałem zlecieć, no bo one głodne są. Jedne się wczoraj najadły, patrzcie się, jak on ma skrzydło. On się tak przodem jakby się ustawił do zlatywania. Tam to też grochowe takie fajne. On tam mu już długie pióra zostały tylko do spierzenia.
Chwilę tak pobyły, parę gołębi. Parę gołębi tam coś tam. Coś się podniosło, wiaterek taki, taki minimalny. Praktycznie w ogóle wiatru, wiatru nie ma, tak jak widać, nie, nie wiem, czy tam jakaś gałązka się rusza. No tak, coś czuć, że się coś tam dzieje, ale, ale to tak minimalnie. O, już oduczyły się od jak im zacząłem otwierać, otwierać po prostu e, tutaj tą klapę dolną, to się oduczyły, oduczyły się po prostu wchodzenia przez, przez klawisze. No i to niedobrze, bo one długo zostają, próbują zlatywać, tak jak mówię, jeden tipler jakby coś jakby taki czarny, tego tam jest z tyłu nawet, jakby gdzieś huknął. No bo one zostają, latają, one nie wiadomo ile będą latać, ale latają, e, latają, chociaż głodne są, to długo nie polatają, bo jak widzą do jedzenia, to już się nauczyły, że jak no, to nie zjedzą, nie? No i, i, i muszą, muszą dosiąść. To też niedobrze, no bo te gołębie się źle uczą. E, spróbujemy tego trącić, bo tak to nic z tego nie będzie. E, może się uda. Się normalnie zakłada skrzydłami nad głową. Taki maluszek. Taki maluszek. On jest fajny. Na piersi taki fajny. Będzie samiec. Ale śliczne skrzydła. Będzie coś z tego. To jest fajny gołąb. No dobra, sypnę im jedzenia. Znaczy, jedzenia nie sypnę, tylko sypnę im grytów. A później powiedzą, że je oszukuję. Tak. Tak, tak się mają gołębie zachowywać. Jeszcze nic nie otworzyłem i one już, one są już przy tym. <laughs> Gołębie nie były przedzielone. Sypnę im do drugiego karmnika, żeby się tu nie stłaczały za bardzo. No i puste wiadro. De Patagon. Lubią ten gryt. On jest zmieszany i tak z cegłą czerwoną. Ale ten zapach, zapach ich normalnie przyciąga te gołębie.
Przyciąga zapach te gołębie strasznie. Później dostaną wody. A jest tutaj ten maluszek. No niektóry jeszcze, niektóry niepopierzone. Tutaj jak to, to taki troszeczkę ee, trochę taki rozpierzeniec. A tak to gołębie ogólnie się już fajnie popierzyły, nie? Już tego jedne lepiej, trochę gorzej, ale ogólnie się już popierzyły. Najgorzej to te młode, takie późne, no to one jeszcze dużo im brakuje do spierzenia. Część jest może bardziej spierzona, część jest mniej spierzona, ale e, jeszcze, jeszcze im brakuje. No przede wszystkim zobaczymy, jak, jak będzie czas, żeby one jeszcze polatały chwilę, bo mm, no bo no nie mogą tego, gołębie muszą latać, żeby miały jakąkolwiek wprawę w locie, to muszą latać. E, ryzyko jest dużo, ale nie ma co trzymać gołębi, jak nie będą latać. E, stare mogą nie latać, ale młode po nich muszą wszystkie latać. Nie może być tak, że, że gołąb jest później e, mnożony z gołębi nielatających. Patrzcie się, jak tego, jak one wyglądają, jak, jak tego, te są fajne. Też tego tu jest, chyba też będzie samica, tutaj takiemu koledze za o tego żółtobokich. Też to jakby a, a. I ona też była puszczana, odłożyłem ją, szkoda, żeby ją złapał, to już ten kolega sobie zarezerwował. Tu mam jednego samca, z rozpłodu wyleciał i chce tam przejść przez tego, przez drzwi wlecieć do środka. Patrzcie się. A ogona już nie ma połowy. Znaczy cały środek wyrwany. Tu się dzieją takie sceny. Ja tutaj nie wszystko nagrywam, ale, ale otworzę mu tutaj. Może wleci. Bo mi kiedyś wypadł z rozpłodu. Chodź tu, chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź tu, chodź. Eee, wyleciał mi ten gołąb z rozpłodu i a, to teraz pójdzie tam. Ale jakie niebo jest. Kiedyś mi sójka leci, teraz sójka tam wystraszyły się. Hukła w okno i a będzie tam latał po schodkach. Chodź tu. Może wejdzie. Najgorzej to właśnie mi się gołębie nauczyły i muszę, e, e, robię tak, żeby je oduczyć, żeby... O, wleciał, dobra. Oduczyć, żeby mi wchodziły pod, na, pod gołębnik. Nauczyły się, ciężko mi jest ich oduczyć, ale oduczę je. E, już, już coraz lepiej wchodzą, bo przedtem właśnie przez klawisze, no to one miały taki, taki chęć wlatywania pod spód. E, jak były tego, tak to e, klapę im teraz otwieram i jak się już nauczą, że jedzenie tylko jest w gołębniku, to patrzcie się, co się dzieje.
<laughs> To jest szaleństwo. Szaleństwo jest. I takie gołębie cieszą. Patrzcie, jak one wyglądają. Jakie one pociechy są. Pociechy z tych gołębi są. Tylko tak walą skrzydłami. Ale jest jak tego cele mają pozamykane. <laughs> Bo no i przede wszystkim za niedługo muszę je rozdzielić, bo no bo tu się będzie działo, e, e, tu się łączą, e, nie, nie wiadomo kto z kim. Tam widzę, że ja to przypuszczałem, że ta młoda taka kirowogradzka to będzie samiec, a to samica jest. No już tu po tych młodych chodzą na ogonach. I te wariaty to będą latać w kółko. A tu jest cała para tych zagłębiaków. Akurat tak siedzą na, na tej, na tej listwie, że na spążce, ale, ale pogoda jest przednia. Jak nie wiem, którego nawet mamy tego listopada. E, szesnasty? piętnasty? Nie, zaraz. Piątek. Nie wiem. E, wtorek był jedenasty. E, jedenasty, dwunasty, czternasty. Dobrze mówię? Bo piątek. Patrzcie jak, jak tego. Wszystkie takie utrzymane. Co jak co, ale o zdrowie im nie można powiedzieć, że są e, coś im do, doskwiera. Patrzcie się, samice wszystko idzie w parę także. To też niedobrze ta, ta, ta pogoda. Raz zimno, ale przede wszystkim nie jest, nie jest mokro. Fajnie jest, bo nie jest mokro. Bo jakby było mokro, no to nie jest nie fajnie, nie? Ale jak jest tak jak teraz jest, no to no, To też ta samica zawsze wychowywała, ta z żółtobokich, e, ona wychowywała super lotniki. Super, ta samica tam jest właśnie po niej jest. Ona taka szeroka, fajna. No jeszcze nie, na końcówce pierzenia jest. Jeszcze do ogon ma do pierzenia. Ale ona wychowywała zawsze fajne, takie szerokie, ładne gołębie. Tak jak tamta samica pokazałem, nie? One są... No tylko że nie ma wiaterków w ogóle, ale pokażę, jak one e, latają. No i mm, trzeba im troszeczkę czasu poświęcić, żeby, żeby je po prostu tutaj przyszykować do trochę do lotów. Bo one, one tak... Nie, przedtem były mgły, nie tego padało, nie były wypuszczane. Teraz, teraz postaram się, no nie wiem, jak będzie z czasem, ale te gołębie potrzebują czasu, żeby, e, żeby e, latały, no bo tak jak mówię, no, no nie mogą zostawać na chwilę na dachu, musi to wchodzić od razu. Wczoraj na chwilę zostało, no to widzę, że się coś podziało już. Jeden tam wyrwany, nie przeliczyłem wszystkie, czy one są, ale, ale widać, że tu tutaj akcja jakaś była, bo tutaj widzę, że samiec taki tiplera, mam takiego czarnego, no to on już mu tak jakby gdzieś huknął, a tylko że nie wiem, czy wcześniej, czy nie, ale, ale nieraz te gołębie jak uciekają, no to nieraz huknie gdzieś, zahaczy, gdzieś coś się stanie. Jeden, jeden i jeden ma ogon połowę, ten co wpuściłem do rozpłodu, no bo to samiec stary z, z rozpłodu i one się nie nadają za bardzo do, do latania, bo one siedziały przez e, praktycznie cały sezon zamknięte, no i teraz im jest ciężko. No, no są na przegranej pozycji. Ciężko im jest właśnie od razu tak wystartować z marszu na, na, na maraton. Rozumiecie, to, to tutaj trzeba mieć trening, to patrzcie się, one tu już w parze, w parze tutaj już tego zaraz będą nosić jajka. Muszę je rozdzielić. No ale wiosna, wiosna pełną parą. Wiosna pełną parą. Ja mówię, nie, niedobrze, bo e, za niedługo zacznie się robić zimno. Te gołębie się tak raz w tą, raz tego. Może żeby się jeszcze zdążyły te młode, żeby się spierzyły, to, to by było fajnie, żeby jeszcze było w miarę tak ciepło, utrzymało się, no, no nie wiem, to no, za niedługo już grudzień. E, no i no, no żeby się utrzymało ta pogoda. Bo wtedy, wtedy te młode się poprzepierzają. Widzicie, jak one walą tymi skrzydłami.
Huczą tak. Jak jest pogoda, to zupełnie inne gołębie są. Zupełnie inne gołębie. Jak jest wilgotno, to jest takie tego, no to jak tego, a tutaj od razu im ochota do życia. Ochota do życia jest. Patrzą do góry. Także pozdrawiam, taki film na, na niedzielę. Nie chcę mi się nawet, tam dostałem taki komentarz, a że siedemdziesiąt siedem procent em, reklamy, tak to by coś z tego było, to jakby, jakby podważać moje kompetencje hodowlane i, i wiedzę, bo mówię, a ktoś mi tam napisał, możecie tam zobaczyć. Tylko to zastanowiło mi te siedemdziesiąt siedem procent, że to reklama i sprzedaż i tak dalej. Tego. Skąd to on wziął to siedemdziesiąt siedem? Bo nie wiem, czemu nie siedemdziesiąt pięć, czy siedemdziesiąt, czy osiemdziesiąt. Czemu siedemdziesiąt siedem? Jak on to obliczył, że to siedemdziesiąt siedem procent jest e, e, reklamy? Bo to najbardziej mnie zastanawia. Reszta pal sześć, ale, ale ten, ale, ale że siedemdziesiąt siedem procent, siedemdziesiąt siedem procent reklamy. No, także e, <laughs> nieraz to mnie komentarze to normalnie rozwalają, tak. E, zwłaszcza takich typowych nieudaczników, no bo już raz za razem e, te same, bo tam a, chyba taki nick ma pasjonat i zaraz za razem pisze podobne, w podobnym stylu komentarze, e, że e, w celach zarobkowych i tak dalej. No to ja już kiedyś mówiłem, bierz się i rób e, i będziesz zarabiał. To ja mówię, ja każdemu, ja każdemu też e, kiedyś powiedziałem, że wezmę i pomogę, przyjadę, nakręcę film i zrobię mu tak samo reklamę, jak tylko zechcę i co nie wspomniałem, za darmo, nie? Czy tam powiedzmy za jakąś tam, e, symbol, czy powiedzmy za jakieś e, koszty paliwa, nie? Jak będzie niedaleko. Jak niedaleko, to nawet za darmo, nie? A jak nie, no to tam powiedzmy jakieś tam partycypacje w koszty paliwa i, e, i mu nakręcę, nakręcę film, e, żeby już nie beczał, że, że tego, bo ja chcę pozarabiać, to zobaczcie, jakie to są wielkie kokosy z gołębi e, i powie, że życie z, e, z gołębi to jeżeli ona, no, no, szkoda nawet, nie, nieraz to mi się nie chce roz, rozwijać tego, bo to z upośledzonymi ludźmi to mi się nie chce e, rozmawiać. Nie wiem w ogóle, jaki ma cel i zamiar e, te komentarze, że powiem, nie podobasz, nie oglądasz, <clears throat> zamykam tego. I przede wszystkim, co najważniejsze, to mnie zastanawia to, że y, nie poleca, tam gdzieś był komentarz, nie polecam, ale ogląda. To, to, to jedno z drugim to jest takie jest niespólnie, to taka schizofrenia jest, nie? Że y, nie polecam, ale cały czas pisze komentarze, ogląda, ale wszystkich tak jakby powiedział, ciągle pisze, że nie poleca, bo siedemdziesiąt siedem procent siedemdziesiąt siedem procent reklamy. E, tak, e, ogólnie to był taki, taki ten e, kształt tego, e, tak sformułowany ten, ten komentarz, że jakby nie to, że siedemdziesiąt siedem procent tego, to jest tam wiedza i warto by oglądać, ale e, tego, że jest siedemdziesiąt siedem procent reklamy, no to nie poleca, ale ciągle ogląda, nie? Ja na przykład jak mi jakiś w telewizji po to jest pilot, żeby przełączyć kanały, nie? No tak samo jak, jak chyba, że to tylko celowo jest po to, żeby zniechęcić innych, żeby oglądali. A tak jakby ktoś nie miał swojego rozumu i, e, i trzeba było mu go nakierować, jak w T V N-ie, nie? Co masz myśleć, co oglądać e, i tyle, nie? A, a jeżeli chodzi, jeżeli chodzi o tego, to, to powtórzę jeszcze raz, nie? Jeżeli tego, to ja pojadę, nakręcę film i e, jemu zrobię reklamę, czy komuś takiemu, co, co mówi, że tego, że, że taki jest straszny biznes i, i niesamowity zarobek <laughs> na, na, na gołębie, to ja mówię, przyjadę, nakręcę, będziesz tego rozkręcisz taki, taki interes, że to będzie normalnie, przestaniesz tego, bo tak, e, będziesz żył tylko z tego, nie? Są tacy, którzy żyją z gołębi, ale nie z takiej gołębi i e, nie chce mi się tego, żeby utrzymać w zdrowiu, w kon... a poza tym ogólnie, żeby utrzymać taką jakość, jak ja utrzymuję, no to no każdemu to polecam, zróbcie i zobaczycie wtedy. E, ilu was zostanie. Nie jeden już taki był, co tutaj komentował w takie tego, już ich nie ma dawno. Ja e, takich ludzi to wciągam nosem i to jeszcze z jednej strony, z jedną dziurką, nie? A, a nie, żeby ktoś pisał. Powiedziałem, pokaż, ja przyjadę, nakręcę ci film, e, będziesz komentował, pasjonacie, jakie ty masz pasje, jak ty potrafisz tego. Ja mówię, ja poświęcę tobie czas i przyjadę, nakręcę ci, jakim, co chcesz pokazać i wtedy będziemy rozmawiać. Jeżeli, e, jeżeli, ale poza tym możesz tego, to jest dowolne, każdy może komentować. Ja nieraz to tak od czasu do czasu się odnoszę do tych komentarzy, no bo to, tak jak mówię, to, e, to prości, prości ludzie, ubodzy, e, bo jeżeli nie masz co robić, oglądasz takie, takie reklamowe filmy, no to, to, to kiedyś mi ktoś powiedział, że to reklama jak w telewizji, no po co oglądasz, nie? No to przełącz kanał i już będziesz miał bez reklam, nie? Albo wykupię sobie taki pakiet, taki w tego, nie? Premium, bez reklam i, i wtedy, wtedy będziesz miał e, do oglądania bez reklam.
Także pozdrawiam wszystkich, udanej, udanej, e, udanego piątku i weekendu. Nie wiem, czy będzie jeszcze film, postaram się nakręcić film taki z mikołajewskimi, żeby, ale to trzeba dwie osoby, żeby pokazać właśnie różnicę między orlikiem polskim i mikołajewskim, na, na, bo niektórzy też tak kiedyś mnie prosili o taki film i e, uważam, że też taki fajny instruktażowy e, e, film pokazać, no i pokażę kiedyś tak samo gołębie w locie, jak one się różnią typowo tego. Tutaj, tak jak, tak jak kiedyś wspominałem, tu jest tyle ludzi, tyle różnych mm, stylów, ale to jest wszystko potrzebne. Jeżeli ktoś nie rozumie, no to, no to niech nie rozumie. Pewne gołębie są potrzebne, żeby wnosiły coś. Na czymś trzeba to budować. Żeby była jakaś jakość, to musi być z czegoś zrobione. Tu jest, tu nie jest robione bezmyślnie, tylko to jest wszystko jest przemyślane. Tylko że komuś się wydaje, że to jest z dnia na dzień i będzie sukces. To jak od kogoś kupisz już gotowy produkt, to, to, to tego, a tak to, to niestety te gołębie są tutaj cały czas robione, udoskonalane. Raz wyjdzie lepiej, raz wyjdzie gorzej. Trzeba się wrócić nieraz do pewnych gołębi. To zajmuje nie rok, nie dwa. To jest kilkuletnia praca i e, ciągle, ciągle jak powiedzmy tak udoskonalanie, nie? Tego wszystkiego. Nieraz jest, wychodzi jeden gołąb, jeden gołąb w sezonie, który powinien zostać, albo zginie, albo go jastrząb zje i cały rok psu na, na buty ta, ta robota, bo e, nieraz, nieraz jest tak, że kiedyś się pospieszyłem e, i, <laughs> i sprzedałem stare, stare już nie było do czego wracać i, i zaczął się po prostu kłopot. Także każdemu, każdemu to, jeżeli tak jest fajne, prosto i bezproblemowo do, do obsługi, no to niech każdy spróbuje, niech wyjdzie na taki poziom, utrzyma cały czas poziom taki wysoki, jak u mnie jest i wtedy się przekona. Także pozdrawiam wszystkich tych niezadowolonych reklamę, to mogą przewinąć. E, tak jak mówię, jeżeli nie polecasz, nie oglądaj. Przede wszystkim przestań oglądać, bo jak e, innym nie polecasz, to sam też nie oglądaj, nie? No bo, bo trochę tak, takie to jest zafałszowane, nie? A jeżeli masz pisać, no raczej to możesz pisać tego ja, ja już płynę już długo tym okrętem i nie jeden już mi chciał zaszkodzić. Różne sposoby, jakoś mi nikomu nie wyszło. E, ale próbuj. Zawsze możesz próbować. <laughs> Zawsze, zawsze to można próbować tego, nie? A nóż widelec się uda. No ale moim zdaniem za cienki jesteś w uszach, pasjonacie, żeby, żeby mnie zaszkodzić tego. Ale poza tym, cóż do stracenia, tak jak mówię, każdy, każdy może robić, e, jeżeli tego, tak jak mówię, no może, każdy, e, każdy może spróbować i czy to takie fajne i proste. To nie jest gołębia kupić na targu i myślisz, że to na targu to jest To jest bardziej skomplikowane niż komuś by się wydawało. Także pozdrawiam, trzymajcie się, na razie, cześć.